No i witam wszystkich w kolejnym filmie. Tym razem pochmurny dzionek i nie mogłem już dłużej czekać. Ruszyłem znowu na klenie. Ostatnio tylko klenie i klenie, no ale tak wygląda sytuacja na Mazury, czasu za bardzo nie było, ale wyników, uwierzcie mi, nie mam, bo tu przecież rodzinę mam, to wiem, jak sytuacja wygląda. Ale mam pomysł na bardzo fajny film z boleniami z powierzchni. Czekam jeszcze na jedną rzecz. Także pojedziemy troszeczkę pobrodzić. Mam nadzieję, że ten film wypali, ale oczywiście to jest zależne od tego, czy uda się coś złowić. No jakoś tak nie dodaję tych filmów, jeżeli jestem na zero. Nie wiem dlaczego, ale wychodzę z założenia, że lepiej się ogląda te filmy, jak jakaś ryba jest. Także dzisiaj ruszam na klenie, a już niebawem na bolenie z powierzchni. Także tymczasem zapraszam do oglądania. Nowy odcinek rzeki, także totalnie nie wiem, co i jak tutaj wygląda. Dzisiaj tak troszeczkę pochmurno, przebija się słońce. Zobaczymy, jak to się przełoży na brania. Tutaj niekoniecznie dobrze, bo pierwszy rzut wysoka burta. O, ale widzicie, ale są. Ewidentnie muszę zaryzykować tutaj zejść. Zobaczyć, czy tu w ogóle można zejść, czy to są same trawy. Nie no, o, tu już woda, patrzcie. Tu już woda, no ale dobra, dobra i tyle.
Jest. Jazio! O, ale jazio! No i patrzcie, pierwszy w tym sezonie jazio. No myślę, że 40 cm ma, ale nie będę go mierzył. Jak coś większego będę to wam pokazywał. Fajna sztuka. I pierwszy w tym sezonie. Uciekaj do wody. Pięknie poszedł. No ale widzicie, na początku porzucaliśmy tam, daliśmy temu miejscu odpocząć, parę rzutów tutaj i na powrocie jest. Brania się skończyły, ale widać, że te grzbiety tu chodzą, więc takiego mikruska od Jakuba Dwojaka też myślę, że warto tu posłać i w tym nurcie go przytrzymać. O, było. Było. Widzicie, jakie szarpnięcia? Ale no niestety na bank się ukuły. Ale właśnie o to mi chodzi. To są takie miejsca, że no tak, no nie ma szansy tam dojść. A właśnie ten mikro super ma zaletę. Daleko leci i w tym nurcie możemy go przytrzymać. Dosłownie czekać tylko, aż coś uderzy. Ale jak one się już ukuły, bo mocne strzały były, no nie sądzę, że coś już z tego wyjdzie.
Ale strzały ładne kleni. Widzicie, a smużak tyle razy tam wędrował i nic. Dlatego w tym wędkarstwie cały czas trzeba kombinować, cały czas trzeba coś zmieniać, próbować nie skreślać jednego miejsca, nawet jak ryby nie dało. Bo ryby nie są głupie. Więc to jest taki wobler od Imago Lures, Mamba, i on wyjątkowo jest ze sterem, bo ja ogólnie używam woblerów bezsterowych, jeżeli chodzi o smużaki. Ale jego właśnie można ciekawie zwijać pod prąd. Tu mamy takie miejsce. Rzucamy na zielsko. O. Jego można z powodzeniem zwijać pod prąd, patrzcie. No ja pierdzielę. To się nazywa mieć nosa, ale klucha piękna. Piękny. Ale klocek. Zobaczcie, no zdążyłem powiedzieć. Piękny złoty klenik. A pokaż, gdzie masz mambę. A, ty musiałeś ją wypluć. Patrzcie. Tak, wypluł. Ale tego to wam zmierzę. No i patrzcie. 43 centy. Piękny. Piękna zmiana woblera. I patrzcie, jaka kluseczka. 43 centymetry. Baja. Ła! Ogonem pomachał. Pięknie. Pięknie. Ale wiedziałem, że na tym zielsku na pograniczu jest murbeton. To jest po prostu miejscówka murbeton. Ja uwielbiam szczupaki. Okonie też. No tutaj ten metrowy szczupak to jest moja obsesja, ale słuchajcie, to jak ja się wkręciłem w te klenie z tej powierzchni, to jest normalnie mistrzostwo świata. To jest tak widowiskowe, to jest taka adrenalina, że to trzeba poczuć.
Spadł. Tym razem szerszeń od ostatniego. No ale był na kiju. Był na kiju. Nie ma mowy. Szkoda. Teraz szerszeń od Kacpra Wawryniuka z grupy. Pięknie. Pięknie. Ole gruby kleń. Oj, gruba ryba. Ojej. Ale grubas. Ja cię nie mogę. Zobaczcie, jaki grubas. To jest moja ręka. Baja, już go mierzymy. No i zobaczcie. 45 cm. No i tym razem szerszeń od Kacpra Wawryniuka. Dzięki, Kacper, za szerszenika. 45 cm. Kapitalnie. Uwielbiam te klenie.
Jest. No, bo mnie tu skaleczysz, ziomek. Ja cię wypuszczę zaraz. No i taki ze 35 centów. Mamba, bo tam już nie mogę dojść. Fajna sztuka. Zmykaj. No i w tym samym miejscu, w którym zaczynałem, w tym samym miejscu kończę, ale to, co powiedziałem na wstępie. No zobaczcie, jak ta pogoda się zmienia. Już się zerwał wiatr, już słońce zaszło. I tak to ostatnio wygląda. Czarny smużak po raz kolejny, czyli ten, który w tym miejscu był skuteczny, od ostatniego. O, już kropi deszcz. No i patrzcie, co się dzieje. To jest właśnie to, o czym powiedziałem na wstępie. Pada deszcz już, wiatr niesamowity, nie wiadomo nawet kiedy to się stało.
No i ja kończę wędkowanie, jestem mega zadowolony, bo w krótkim czasie udało się te ryby złowić, także no mega fajnie. Brania bardzo widowiskowe, aczkolwiek ta 50, ten klej, no opiera mi się <laughs> niesamowicie na ten spinning, jeszcze trzeba będzie trochę na niego poczekać. No i co, do kleni mam najbliżej, więc zobaczymy, jak sytuacja. Tak jak powiedziałem na wstępie, mam woblerki już zamówione powierzchniowe z pracowni, także będę chciał na tego bolenia z tej powierzchni wyskoczyć. A jeżeli chodzi o te Mazury, no to ja tak samo czekam jak i wy, ale od września, koniec sierpnia, od września przyłożę się do tych Mazur, bo tak naprawdę dla mnie to wtedy się zaczyna najlepszy sezon. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba i oczywiście do zobaczenia na kolejnych filmach.